I nadeszła środa, więc wiecie, co to oznacza. Czas na wyzwanie, a dziś wyzywa mnie. Dobra, czyli czas na wyzwanie od Mega The Best. Hmm, wybrałem to wyzwanie dlatego, że ciekawi mnie bardzo to, że dopiero mogę budować jednostki po siedmiu minutach, a mam się bronić piętnaście minut. A tak w tym wyzwaniu sobie odpuszczę tak naprawdę. Skupię się tylko na tym, żeby wykonać to zadanie, czyli obronić się. Jeśli no ten atak jakoś nie mam mm, ochoty na niego dzisiaj, tak, że tak powiem, więc po prostu skupię się na samej obronie, tak jak mówiłem. Czyli wszystko jak było w wyzwaniu powiedziane, dwa wilki, jeden Saladyn, oni dwadzieścia tysięcy złota, wiadomo, w sojuszu są i mam się bronić te piętnaście minut w jednostki dopiero po siedmiu minutach. I jeszcze tak, nie ustawiłem sobie tempa, a raczej nie ustawiłem, jakie ma być tempo, o tak, nie ustaliłem sobie z Mega The Best, dlatego uznałem, że będę robił tak, że co minutę będę zwiększał o tempo od pięciu, zaczynając od dwudziestu aż do pięćdziesięciu. Myślę, że to wystarczy, żeby zadanie było trudne. Dobra, więc ja sobie włączam stoper na komórce, włączamy grę i jeszcze czekajcie, może jeszcze tak, jedną rzecz, bo chyba mam <laughs> niezmienione tempo i zaraz będziemy mogli zacząć się bawić w tą misję. Dobra, to robimy tak, raz, dwa i trzy. O, dobra, jedziemy, mam już stoper włączony, więc budujemy się. Jaki tu mój plan będzie na tą misję? Po pierwsze chciałem zbudować wielki, wielki, bardzo, bardzo wielki mur.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Po co mi ten wielki mur będzie?
Nie można tutaj tego zbudować.
Po to, żeby właśnie bronić, nie przepuścić tu żadnych jednostek do mojej bazy przez te pierwsze hmm, kilkadziesiąt minut, kilka, kilka minut, siedem minut wiadomo.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować.
Te jednostki podstawowe usunę, bo jak miało być nie być jednostek na początku, tak też ma, też tak zrobię, żeby po prostu żadnych nie było. Rozbudujemy trochę ten skład zapasów i zaraz będziemy mogli się bawić. Co chwilę będę sobie klikał tutaj na komórce, zobaczyć, już mamy czterdzieści sekund, bo wy na filmiku będziecie widzieć stoper, który dołożę w montażu, ale ja dopiero tutaj jak, znaczy ja na razie mogę sobie co najwyżej na komórce popatrzeć, jaki mamy czas. Jest już pięćdziesiąt jeden sekund, za chwilę zwiększę tempo gry o te pięć, o które było mówione, więc e, będzie ciekawie, będzie ciekawie, będzie coraz trudniej, coraz trudniej z każdą minutą będzie coraz trudniej.
Nie można tutaj tego zbudować.
Dobra, zwiększamy tempo, była minuta. A, i teraz co? Zaczynamy budować wielki mur. Mamy już troszeczkę budynków zbudowanych. Zbudowałem też, jak widzieliście, chmiel, ponieważ będę chciał ustawić bardzo duże podatki, e, dzięki którym będziemy mogli zarobić e, cokolwiek złota. Mam też nadzieję wyprodukować przez te siedem minut nawet dużo, e, dużą ilość kurz mm, i innych e, e, i kurz i, i tych zbrój. Dlatego też wybudowałem trochę tam e, e, tych e, hodowli krówek, tak żeby po prostu jak najszybciej budować sobie, znaczy potem, żeby jak najmniej złota wydać, ponieważ złoto i tak nam się w końcu musi skończyć niestety. Dlatego też mam nadzieję, że większość rzeczy sam po prostu wyprodukuję. Dobra, zacznijmy sobie budować tutaj jakieś te chatki. E, kilka chatek, wiadomo, że to nie będzie jakoś e, mega dużo ich. E, może jeszcze jedną tutaj. I oczywiście chatki, e, teraz z tej strony chatki, jeśli chodzi o łuczników, czyli kuszników, kuszników, kuszników chcę budować. I może jeszcze wróćmy do tego muru. Czy mamy już dwie minuty? Tak, mamy dwie minuty, minuty, dwie minuty minęły, więc zwiększamy znowu czas. Um, tak więc na przyszłość, jeśli chcecie jakiś konkretny czas, jeśli chodzi o ustawienie na... A czy jeśli chodzi o na przykład takie bronienie się, czy rozwalenie wroga w ileś tam minut, to po prostu mówcie, jakie tempo gry, to mi bardzo ułatwi sprawę, a raczej może nie ułatwi. Czasami może mi utrudnić sprawę, ale mówię, jak jeśli ktoś nie poda czasu i ja zapytam się potem o ten czas i jeszcze mi nie będzie odpowiadał, a będę chciał nagrać jego wyzwanie, to po prostu będę robił tak, że co ileś tam e, minut będę coraz więcej zwiększał tempo. E, dostałem też wyzwanie, nie pamiętam, to było od Fastera, Faster, tak, chyba od Fastera, e, siedem Ryszardów i powiem wam, że jest cholernie ciężkie. Szukam ciągle strategii, ale nie mogę go przejść, dlatego na razie sobie e, nagrywam to wyzwanie, ale w końcu będę, będę, będę próbował przejść i, i tak samo tamto. Dobra, mamy już trzecią minutę, więc zwiększamy znowu tempo gry i lecimy dalej. Dobra, tak w ogóle nie wybudowałem sobie drwali, wiedziałem o czym, że o czymś zapomniałem. Jednostek nie możemy ciągle budować przez cztery jeszcze minuty, więc no będzie ciężko, będzie ciężko. Może zbuduję sobie też tutaj jakieś te kopalnie żelaza nad troszeczkę, wiadomo, że to będzie jakiś większy zysk. Ja żelaznych jednostek nie będę budował, ponieważ tak jak mówiłem, nie zamierzam w tej misji atakować. Możliwe, że sobie zapiszę grę po skończonym zadaniu i po prostu w, kiedyś, jak już będę, raczej jak będziecie naprawdę chcieli zobaczyć, jak kończę tą misję, to jak pojawi się kilka komentarzy, to ja po prostu dogram od tego momentu, od tej piętnastej minuty po prostu atak. Mm. Dobra, co ja tu chciałem zbudować? Co ja tu chciałem zbudować? Więcej drewna mi potrzeba na pewno. Ja chciałem zbudować chatki do produkcji piwa, dlatego że chcę, jak już mówiłem, ustawić te podatki. Tylko na początku no, muszę mieć te, um, to piwo oraz kilka gospód. E, brakuje mi czegoś, brakuje mi znowu drewna. Z drewnem mam naprawdę problem, za późno sobie zbudowałem e, drwali, a właśnie minuta, czyli minuta kolejna minęła, już jest czas czterdzieści. Dolecimy z czasem do, um, do pięćdziesięciu i na pięćdziesięciu zaczynamy, zatrzymamy, ponieważ myślę, że to jest wystarczające tempo gry. E, ostatnim razem jak robiłem takie czasówkę, to grałem chyba na, na tempie czterdzieści, tylko tyle, że to tempo było wtedy przez cały czas, a teraz jest e, dopiero no, od którejś tam minuty.
Mam nadzieję, że to jakoś, nie wiem, nie, nie powiecie, że nie wiem, oszukuję, czy powinien mieć większe tempo. Ja jestem, po prostu się boję, jeśli ktoś mi naprawdę da jakieś <laughs> bardzo trudne zadanie i e, da mi tempo dziewięćdziesiąt od początku, to dopiero będzie hardcore. Ale jak na razie dajemy radę. Jest, e, już zaraz będziemy zwiększać tempo, już będzie za pięć minut, więc powoli, powoli, coraz, coraz więcej. Dostępność piwa tylko cztery? U, myślałem, że będzie więcej, chyba że ci jeszcze nie donieśli. Dobra, nie, nie ci donieśli, więc e, potrzeba nam znów, znowu więcej drewna i budujemy jeszcze kilka gospód, tak żeby one jak najwięcej produkowały. Dobra, tu nam coś tam produkują powoli te chatki, ale to jest ciągle za mała produkcja. Potrzebuję naprawdę dużo większej produkcji albo po prostu więcej złota zaraz.
Za mało pracowników. Czego Innego pracownika.
E, dobra, ci niech produkują. Teraz tak, kamień, dawać mi kamień. Ja mi jest potrzebny kamień, ponieważ chcę zbudować sobie e, takie coś jak... Czekajcie, jest już piąta minuta, czyli zwiększamy już, a zwiększę już do pięćdziesięciu. Niech na tych pięćdziesięciu się zatrzyma. Robimy sobie tutaj, no czemu nie mogę tutaj? E, za blisko może wrogowie byli. Zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak, e, zrobimy sobie tak. U, może też trochę naprawmy mur. A, tu może być blankowy. Kurde, ci ludzie mi tutaj przeszkadzają, no ale nic. Jeszcze jakieś schody. W razie czego jakby jedno rozwalili, zbudujemy drugie. I mamy już chyba szóstą minutę. Tak, mamy szóstą minutę. Czas jest już pięćdziesiąt, więc taki zostanie. I powiem wam, że za chwilę może być naprawdę gorąco. Jest coraz goręcej. O, już Saladyn mówi, że zaraz będzie atakował. Tak, Saladyn będzie atakował. Więc jest ciężko. Kurde, czemu mnie z tej strony tak atakują? A wiem co zrobię. Zrobię takie coś. O, to będzie dodatkowa ochrona tej wieżyczki, ponieważ no, te wieżyczki są tak obudowane murem, że nie powinny paść, ale lepiej mieć e, w razie czego to z boku. Dobra, jeszcze trzydzieści sekund i będę, i będę mógł już kupować sobie jednostki, więc zaraz wjedziemy z kusznikami całą tą resztą.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, popularność, ile mam? Dobra, jest już dużo, więc mogę na minus osiem podatki, minus osiem, minus osiem.
Nasz skarb pustoszenie.
Niestety na więcej mnie nie stać.
Nasze zapasy żywności
Um, czternaście miesięcy, dobra. Czy jest już? Jeszcze pięć sekund u mnie na stoperze. Mam nadzieję, że dobrze zgram to z, w montażu z filmikiem. Dobra, jest siedem, dobra, jest siedem, więc kupujemy jednostki. I od teraz prawdopodobnie będzie już nam dużo, dużo łatwiej się bronić. Um, wytrzymaliśmy te siedem minut pierwsze na... bez jednostek i powiem wam, że żeby było trudniej, zwiększę czas do sześćdziesięciu. I możliwe, że za chwilę jeszcze bardziej zwiększę czas. Na razie do sześćdziesięciu, niech zostanie na sześćdziesięciu, zobaczymy, jak nam to e, będzie.
Nie masz wystarczającej ilości. Wasza łaskawość?
Mam nadzieję, że nie będę zaraz zmuszony do e, zwolnienia czasu, że niby jednak te pięćdziesiąt to było e, idealny, e, idealny, idealne tempo gry.
Zajmuję stanowisko.
Kurde, ale mi tutaj kusznicy padają, o Boże. A, więcej kuszników mi trzeba. Muszę ich szybko ustawić jak najszybciej na tych wieżyczkach, tak żeby szybko padali. Dobra, dobra, mangonele, tutaj jacyś ludzie mnie nawalają, nawalać ich, nawalać ich.
A, dobra, teraz cały czas będę sobie tam wysyłał e, swoich ludzi na górę. Mur muszę ciągle odbudowywać. Tutaj jest, tutaj jest najgorzej chyba w tym miejscu, bo z tej strony atakują naprawdę wszyscy. E, no, co jest? Aha, as asasyni, kurde. Dobrze, że... Czyżby... Patrzcie, jak się wróg załatwił. Wysłał asasynów, ale jak asasyni wchodzili na mur, to on zniszczył mur i asasyni utknęli. Wow, ale by była miazga, jakby ci asasyni weszli nam e, do mojej wieżyczki. To było naprawdę straszne. Dobra, asasyni ruszyli. I oni biją mury? Asasyni biją mury. No dobra, to jest coś innego. A dobra, z tej strony w ogóle ile mam już czasu? osiem i pół minuty u mnie jest. Jest ciężko, powiem wam, że jest ciekawie, jest ciekawie, ale nic, zwiększam czas do sześćdziesięciu pięciu. Niech będzie jeszcze trudniej. A... O kurde, dobra, jest jak, jak tam w ogóle z kusznikami? Mm, dobra, idzie fajnie, idzie fajnie. Dawać tych kuszników na górę tutaj, szybko, szybko, szybko. Mangonele żyją. Ty, Mangonello, strzelaj ile, gdzie się da, nie wiem. Patrz, ile tutaj masz w ogóle, nawalaj, nie wiem, tutaj. Nawalaj cokolwiek, po prostu bądź agresywna. Agresywna Mangonella. A tutaj jest jakiś gościu jeden, weźcie, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. Nie wiem, nawalajcie po prostu w tamtą stronę. Mm, dobra, z tej strony jak wygląda sytuacja? Teraz mogę odbudować trochę murów tutaj, e, póki nic się nie dzieje. Czas jak mamy czasem, dziewięć minut u mnie, jeszcze sześć minut i będzie e, skończone. Ciągle mm, się boję, jeśli w jednym momencie atakują e, dwa wilki oraz e, dwa wilki oraz ten, mm, oraz Saladyn. W ogóle jak jest z jednostkami wroga? Po sto trzydzieści, kurde, oni się szykują do ataku, na pewno się szykują do ataku. A będzie coraz goręcej. Z tej strony jest tak sobie, z tej strony jest tak sobie, dobra. Mogę, dobrze, że mam przynajmniej produkcję tych e, kuszników, bo inaczej było ciężko z kasą i ze wszystkim. Wchodźcie na górę. Jak widzicie, dzięki tym murom wieżyczki e, się naprawdę dobrze bronią. I to jest może coś, co bym powinien wykorzystać, czyli mury wokół wieżyczkach w tym wyzwaniu od e, Fastera, czyli siedmiu mm, Ryszardów, ponieważ ja mam tam problem z tego powodu, że moje wieżyczki, moje wieżyczki, moje wszystko po prostu pada przed, od wielkiej ilości katapult i kopaczy. I może jakbym postawił te mury wokół, to coś by dało. No nie wiem, pomyślimy, zobaczymy, co nie? A jak na razie bronię się dalej, jest coraz lepiej, jest już dziesiąta minuta i już jest po, po, jesteśmy już za dziesiątą minutą. E, coraz więcej złota, coraz więcej kuszników zaraz na mury powstaje. Może jeżeli wie, że zaraz postawię trzecią, e, trzecią tą, e, trzecią wieżyczkę, ale jak na razie widzę, że padła mi jedna mangonela, więc może szybko sobie ją odrobimy. Wy wchodźcie troszeczkę do przodu. E, albo idźcie tam. A ja zobaczę tutaj, czy mogę mangonelę postawić. E, jest mangonela, dobra, szybko dwóch.
Te mangonele się naprawdę bardzo, bardzo nam przydają. Z tej strony widzę, że ciągle nawalają nas e, tu katapulty. Ale jeszcze ciągle nie atakuje nas, e, na, nie atakują nas e, wilcy. Czy wilkowie? Nie wiem. A miesza o to. O, jest, jest, jest atak, jest atak, jest jeden atak, ale czy od tego leci jeszcze? Ale ma inżynierów, on coś tutaj knuje. Jest ciężko, Saladyn cały czas mnie atakuje, ale właśnie leci atak od wilka, więc e, jak najwięcej ludzi na mury teraz, szybko na mury. Czekajcie, może trzecią wieżyczkę wybuduję. Wy w ogóle wchodźcie na górę tutaj jak możecie, wszystko jedno, tu nie stójcie na murach, bo będzie z wami źle. Dobra, trzecia wieżyczka. Mm. Trzecia wieżyczka, zobaczymy, czy ona tutaj dużo postoi. E, szybko, szybko, szybko. Jeszcze jedną mangonelę. Raz, dwa, trzy. Mam trochę złota, więc sprzedajmy jeszcze to. Kupmy sobie więcej trochę tych. Ale mi przycina grę, nie wiem, co się dzieje. Mam nadzieję, że zaraz przestanie. Jest tylko dziesięć F P S ów, mam nadzieję, że to u was nie wygląda aż tak źle. Ale chyba tak. No nic, nie wiem, co się dzieje, naprawdę nie wiem, co się dzieje. Jest, jest już lepiej, dobra, jest lepiej. Coś przez chwilę było nie tak, ale już wróciło do normy. Um, więc dobrze, bardzo dobrze. Dobra, jak tam z czasem? Mamy już dwunastą minutę, jeszcze trzy minuty muszę się bronić. trzy minuty i będzie zrobione kolejne wyzwanie. Powiem wam, że już coraz trudniejsze wyzwania mi dajecie i coś, co mnie bardzo, ale to bardzo cieszy. Zwa- jeszcze patrząc na ten fakt, że na szlaku War Chest jak na razie mam bardzo łatwe misje, to cieszę się, że przynajmniej wyzwania były cięższe. Ale widzę, że tutaj ten atak od wilka po prostu padł od moich kuszników, więc z tego się bardzo cieszę. Tutaj, o kurde, szybko, szybko, szybko. Wieżyczkę naprawiać i dawać mur, dawać mur. Musimy odbudować swój wielki mur. Powiem wam, że to nie jest takie łatwe wyzwanie, na jakie się to wydaje. Dobrze, że mam kuszników. Jakbym nie miał kuszników, to nie wiem, czy łucznikami sami wykonam. Chociaż z drugiej strony miałem jeszcze arabskie jednostki, których nie używam. Nie wiem dlaczego. Ale muszę tutaj załatać mury. Bo było otwarte moje królestwo. Było widać, że otwarte, tylko z której strony jeszcze? Bo nie widać, że miał zamknięte. Dobra, nie, wszystko jedno, wszystko mi jedno. Jest dobrze, jest dobrze, jest już minuta trzynasta, jeszcze tylko dwie minuty. Dobra, na te dwie ostatnie minuty jedziemy na hardcore, zwiększamy czas do dziewięćdziesięciu. Niech się dzieje co się chce, ja już mam tyle kuszników, że powinien, powinienem to wytrzymać. E, ale jak się stanie, to zobaczymy. Dobra, czy możecie jeszcze wejść gdzieś? Tu możecie wejść, to wchodźcie na górę i zobaczymy, co się tu stanie. Um, jak z jednostkami u naszych wrogów? Nie mają nawet dużo, Saladyn ma tylko stówkę, ja już mam sto osiemnaście i większość to jest kusznicy, chociaż chyba wszyscy to są kusznicy, tak, ja tylko kuszników mam, no i kilku jeszcze innych tych inżynierów, ale powinniśmy dać radę. Nawalają już nas z każdej strony, tutaj trzy katapulty nawalają, idą ludzie um, każdego, ale jakby on wy wysłał więcej ludzi pod mur, chociaż z drugiej strony moi kusznicy nie pozwalają na to, tak żebym nie mógł odnawiać murów, o tak, asasyni, tutaj asasyni by byli dobrzy, taka chmara asasynów, która by doszła do murów, nie wchodziła na nie, e, tylko stała przy nich tak, żebym nie mógł ich naprawiać, to by było E, gwóźdź do mojej trumny. czternasta minuta, czternasta minuta u mnie, u mnie, czyli jeszcze tylko dwie. Jeszcze dwie minuty i mamy zrobione. Myślę, że już nas tutaj nic nie zaskoczy. Mamy dobrą produkcję kuszników. Nawet jeśli coś nam umrze na naszych e, trzech wieżyczkach, to i tak zaraz wyślemy nowy skład. E, Asasyni jakoś bokiem nie przychodzą. Myślę, że tędy by mogli coś tutaj spróbować ci asasyni, ale no jakby to był e, Nizar, to prawdopodobnie by było dużo ciężej. Na samym początku bym po prostu dostał w dupę, niczym e, by się mury skończyły, to on by mnie już po prostu zabił e, tymi asasynami. Chyba żebym jakieś wilcze doły wielkie budował, ale myślę, że nie, dwadzieścia tysięcy złota to on by po prostu mnie zaatakował szybko wielką ilością i po prostu bym padł. Dobra, tak naprawdę to mamy jeszcze piętnaście sekund i jest koniec wyzwania. Więc e, kolejne wyzwanie, które udało mi się zrobić, było cięższe, było cięższe na pewno. E, cieszy mnie to, że takie wyzwania są. Mam jeszcze dwa wyzwania w zanadrzu, o ile pamiętam. Jedno to jest właśnie od e, Fastera, czyli tych siedmiu Ryszardów, którzy mają po czterdzieści tysięcy złota, które jest naprawdę ciężkie. Dobra, właśnie stuknęło piętnaście minut, więc wygra, wygrana, wygrana. E, czekajcie, nie wczytaj, tylko zapisz. E, damy wyzwanie. E, to było od Mega The Best. O ile dobrze pamiętam. Czy jakoś tak. Dobra. Zapisz, zapiszemy. I to jest koniec tego filmu. Powiem wam tyle, że jeszcze mam, no jak mówiłem, dwa wyzwania. Jeden to jest tych siedmiu Ryszardów, które jak na razie nie mogę zrobić tak naprawdę. Ale może znajdę w końcu jakąś strategię. Jak nie, to nagram tak, że ile, ile daję radę, to muszę trzydzieści minut wytrwać, jak wytrwam piętnaście, no to nic, będzie nieudane, ale przynajmniej spróbuję. I mam jeszcze jedno wyzwanie, tylko sorry, że nie zapamiętałem twojego niku, coś na M tam było, tam taki dziw, troszeczkę długi, dziwny nick był, więc e, tamto wyzwanie było, z tego co pamiętam, tylko europejskie jednostki. Było naprawdę ciekawe, wiecie, nie pamiętam dokładnie jakie to było, ale było bardzo ciekawe, więc najwyżej je nagram następne, a tych Ryszardów yy, nagram jak tylko dam radę. To tak, to teraz się z wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że yy, pojawią się kolejne wyzwania, ja sobie jakąś kolejkę ustawię, wam powiem, pokażę potem tą kolejkę i widzimy się w kolejnym wyzwaniu. To nic, jeszcze łapa w górę, komentarz na dole i co, na razie, pa!